Dzień dobry, witam Cię na informatyce. Tak jak obiecałem, zaczniemy sobie tematy związane z Baltim, a więc rozpocznie się takie nasze małe programowanie. Możesz zapisać sobie w zeszycie temat Poznajemy środowisko programowania Baltie, budujemy i czarujemy z Baltim. Zanim przejdziemy do samego programu, troszeczkę teorii. Spójrz, w Baltim mamy dostępne cztery tryby pracy. Po pierwsze jest to budowanie, które poznamy dzisiaj. Po drugie jest to czarowanie, o nim też troszeczkę dzisiaj. Kolejnym trybem pracy jest programowanie, które jest dostępne w dwóch wersjach: nowicjuszu i w trybie zaawansowanym. Na wszystko przyjdzie czas, zobaczysz, że będziesz też programował w trybie zaawansowanym. Najważniejszym elementem Baltiego jest scena. To na niej będą rozgrywać się przygody naszego czarodzieja, który będzie na początku budował, później czarował, a na końcu programował. Na scenie możemy tworzyć rysunki, wręcz sami je malować lub też umieszczać przedmioty. Czy to za pomocą budowania, czy to za pomocą czarowania, czy wreszcie podczas procesu programowania. Sceny tworzymy w trybie budowanie. W trybie czarowanie możemy Baltim kierować za pomocą odpowiednich ikon oraz wyczarowywać, zlecając mu wyczarowanie jakieś przedmioty. Dobrze, no to przejdźmy do programu. Na początek zainstalujemy i pobierzemy Baltiego. Co należy zrobić? W wyszukiwarce wpisz sobie po prostu Baltie. Potwierdź swój wpis Enterem. Interesuje nas pierwszy wyszukany wpis SGP Systems Baltie C# 3D. Wchodzimy na pewno na tą stronę. Stronka się przez chwilkę będzie otwierała. Po wejściu na nią kliknij sobie pobierz. Tutaj mamy kilka programów do wyboru. Nas interesuje Baltie 3. Po kliknięciu na ten odnośnik pokazuje się kolejna strona. Tutaj klikamy program Baltie 3, pobierz i zainstaluj. Pokaże nam się okienko, w którym zostaniemy poinformowani o tym, że zostanie pobrane archiwum na nasz komputer. Klikamy OK. Zapisz je sobie w takim miejscu, w którym odnajdziesz ten plik i kliknij zapisz. U mnie plik zapisał się oczywiście na pulpicie.
Pobrałeś archiwum. Teraz należy je wyodrębnić, a następnie zainstalować program. O kompresji plików jeszcze będziemy sobie rozmawiać na przyszłych lekcjach. Natomiast dzisiaj pierwszy raz w życiu być może rozpakujesz archiwum. Jak to zrobić? Jest to niezwykle proste. Klikamy na plik prawym klawiszem myszki, następnie szukamy opcji Wyodrębnij wszystkie. Gdy klikniesz Wyodrębnij wszystkie, pokaże Ci się takie okienko, w którym będzie ścieżka tego pliku. Pozostaw ją taka, jaka ona jest. Niech zostanie zaznaczone pole Pokaż wyodrębnione pliki po zakończeniu. Teraz możesz kliknąć Wyodrębnij. Popatrz, archiwum się rozpakowało, otworzyło mi się okno z wyodrębnionym plikiem instalacyjnym. Klikamy dwukrotnie plik Setup. Windows być może zapyta Cię, czy pozwolić na instalację. Oczywiście potwierdź. Teraz kliknij dalej. Musisz zaakceptować licencję. Klikamy dalej. Ścieżkę pozostawiamy taką, jaka jest tutaj zaproponowana. Klikamy dalej. Znowu dalej. Na pulpicie możesz pozostawić ikonę. Ja ją sobie odhaczę, bo już mam taki skrót. Klikam dalej. Tutaj mamy podsumowanie naszej instalacji. Możemy kliknąć instaluj. Program się instaluje. Możemy przy tej okazji zaznaczyć uruchom SGP Baltie 3, no bo chcemy zacząć pracować. Klikamy zakończ. Myślę, że nie było trudne. No i Baltie się uruchomił. Jak widzisz, nie jest to bardzo skomplikowany program, ale kilka słów trzeba powiedzieć na temat tego programu. Po pierwsze mamy menu górne, tak będziemy je sobie nazywać na lekcjach, gdzie mamy menu scena. Możemy tutaj otworzyć nową lub zapisać jako. Możemy też tutaj zakończyć program. W edycji możemy posługiwać się przedmiotami, możemy także skorzystać z edytora, w którym można narysować samemu przedmiot lub wyczyścić scenę. Wreszcie bardzo ważne pole, o którym już dzisiaj poniekąd mówiłem. Tutaj możemy wybrać tryby. W tej chwili, jak widzisz, jesteśmy w trybie budowania. Oczywiście na końcu mamy pomoc. Możemy skorzystać z samouczka, który jest całkiem ciekawy, jeśli chodzi o Baltie 3. Nad programem mamy kolejne graficzne menu. I tak, w tym graficznym menu możemy otworzyć albo nową scenę, albo już zapisaną. Możemy, jeśli coś przetworzymy, zapisać scenę. Możemy wyczyścić. Uważaj na ten przycisk, bo czyści wszystko. Jeśli nie zapisałeś sceny, no to kiepsko. Tutaj możemy skakać pomiędzy już zapisanymi scenami. Jak widzicie, mój program jest zainstalowany świeżo, nie ma w nim nic. Wreszcie na tą ikonkę klikniemy sobie na końcu Mamy tutaj jeszcze edytor. Popatrz, że ja mogę sam narysować jakiś przedmiot. Nie będę teraz tego robił. Możesz poeksperymentować w domu. No i wreszcie mam pomoc i ikonkę zakończ. Tą ikonkę zostawiłem sobie na sam koniec, ponieważ jest to ikonka oznaczająca przedmioty. Kliknijmy ją. Omówmy sobie te przedmioty. Przedmioty zgromadzone są w bankach. Banków jest, no właśnie, ile ich jest? Czy jest ich 51? Nie. Banków jest dokładnie 15. Banków jest dokładnie 15. W każdym Baltim te banki wyglądają tak samo. Są w nich zgromadzone rozmaite przedmioty. Jak widzisz, przedmiotów jest bardzo sporo. Będą nam służyły do budowania rozmaitych, czy to programów, czy to jakichś skryptów przez praktycznie całą szkołę podstawową. Nawet w 8 klasie są pewne elementy Baltiego. Dzisiaj będziemy mieli budowanie. W takim razie kliknij sobie na zakładkę pierwszą i zadanie będzie bardzo na tą chwilę proste. Teraz Twoim zadaniem będzie przenieść ten zamek na scenę. Jak to zrobić? Po prostu klikamy na konkretny element i wkładamy go na scenę. Proste? No tak, ale niestety też żmudne. To jest Twoje dzisiejsze pierwsze zadanie. Ja teraz postaram się jak najszybciej się da ułożyć ten zamek. Mam nadzieję, że pójdzie Ci tak samo szybko jak i mnie. Na chwilkę się uciszę. Uff, mam nadzieję, że Tobie poszło szybciej i może lepiej niż mi. Przyznasz, że było to zadanie może nie trudne, ale wymagało wielu uwagi. Bardzo ważna jest orientacja na scenie, po której porusza się Baltie. Ok, to jest pierwsze zadanie. Mam nadzieję, że wykonałeś je razem ze mną. Teraz poczarujemy troszeczkę. Wyczyśćmy tą scenę, chociaż inaczej, nauczmy się zapisywać. Kliknijmy na ikonkę Zapisz i pod pierwszą sceną jest zapisana ta scena. Ok, no to czarujemy. Przechodzimy w tryb "Czarowanie" i popatrz, że Baltie może tutaj czarować. Żeby nie było, wyczyścimy tą scenę. O. I zauważ, że Baltie tutaj zyskał trzy nowe ikonki.
Ikonka odznaczająca przedmioty też troszeczkę inaczej wygląda. No i mamy ostatnio wyczarowany przedmiot, co może ułatwiać pracę. No dobrze, spróbujmy wyczarować coś bardzo, bardzo prostego. Proszę, żebyś czarował razem ze mną. Popatrz, że kiedy klikniesz na tą ikonkę, Baltie poruszył się o jeden krok do przodu. Przemieśćmy go jeszcze troszeczkę. Jest Baltie. Gdy klikniemy tą ikonkę, robi w lewo wzrot. Klikając cały czas, obróci się dookoła swojej osi i wróci do pozycji, w której był na samym początku. Tak samo i z obrotem w prawą stronę. Tutaj także możemy obrócić nim dookoła jego własnej osi. Dzięki temu nasz Baltie może spacerować po całej planszy. W górę, w dół, w lewo, prawo. No dobrze, wyczarujmy jakąś naprawdę prostą rzecz, żeby nie było zbyt trudno. Na trudne rzeczy chyba jeszcze przyjdzie czas. Ok, wyczarujmy, korzystając z banku 0, jakiś domek razem z ogródkiem. Niech domek ma drzewko, niech w ogrodzie również wyrośnie jakiś grzybek. No i niech powstanie sam domek. Poszukajmy murów tego domku. Tutaj także z drugiej strony będzie ogródek z ławeczką. No i oczywiście nasz ogródek może się w odpowiedni sposób zakończyć. No dobrze, przejdźmy teraz wyżej, odpowiednio ustawiając Baltiego. Wyczarujemy drugie piętro. W jednym z okien niech spogląda na świat brat bliźniak naszego Baltiego. Teraz wyczarujmy dach. No i ostatni akord. Zauważ, że Baltie może czarować w różnych pozycjach. Nasz domek już jest skończony. Zapiszmy teraz plik. Bardzo ważne, byś zapisał plik na pulpicie, nie w folderze Baltie. Co należy zrobić? Klikamy scena, klikamy zapisz jako i właśnie teraz mamy folder Baltie. Tutaj ten plik nie może wylądować. Rozwiń sobie to menu, tak jak ja to teraz robię, i wybierz sobie pulpit. Teraz zmień nazwę na domek i kliknij Zapisz. Dla pewności oczywiście możesz sprawdzić, czy plik zapisał się w odpowiednim miejscu. Twój domek wyczarowany przez Baltiego jest gotowy. Mam nadzieję, że to nie było trudne. Chciałbym, żebyś przesłał mi ten plik. Zapisałeś pięknie plik. Mam nadzieję, że zapisany jest na pulpicie, by łatwo Ci było go odnaleźć, a także sam Baltie dopuścił Cię do wczytania tego pliku. To jest bardzo ważne. Teraz pokażę Ci, jak ten plik wysłać do mnie, bym go sprawdził i wpisał Ci przepiękną szóstkę za zadanie domowe. Oczywiście musisz zalogować się do Classroomu, a następnie kliknąć sobie na zajęcia Informatyka 4A. Znajdziesz tam zakładkę zadania, pewnie już ją znasz, a wśród wielu zadań znajdziesz zadanie Baltie buduje i czaruje zadanie. Rozwiń je, klikając na nie lewym klawiszem myszki. Następnie jednym kliknięciem lewego klawisza myszki kliknij Wyświetl projekt. Otworzy Ci się interfejs zadania domowego, tego konkretnego dotyczącego Baltie. Tutaj znajdziesz instrukcję, to samo ja za chwilkę pokażę, co jest tutaj napisane, ale jak najbardziej możesz ją przeczytać. Teraz kliknij Dodaj lub Otwórz. Następnie wybierz opcję Plik. Tutaj kliknij albo Browse, tak jak ja mam tutaj to zawarte, albo Przeglądaj. Otworzy Ci się prawdopodobnie od razu pulpit. Na tym pulpicie znajdziesz domek.s00. To jest plik, który chciałbym, żebyś mi przesłał. Teraz kliknij Otwórz. Plik się załaduje. O właśnie. I teraz musisz kliknąć Oddaj. To jest bardzo ważne. I jeszcze raz. Oddaj. W tym momencie zadanie domowe dotrze do mnie i jestem gotowy do wpisania szóstki. Za dzisiejszą lekcję Ci dziękuję. Mam nadzieję, że nie było zbyt to skomplikowane. I jakby co, pisz przez strumień w Classroomie, przez pocztę Librusa lub przez domenę sp2miedzyrzecz.net. Życzę Ci zdrowia. Do widzenia.